My staramy się grać cały czas konsekwentnie to samo. Zdajemy sobie sprawę z tego, że my tutaj <clears throat> potentatami piłkarskimi w tej grupie, w tej lidze nie jesteśmy. Stać nas na to, żeby wyprowadzać kontry, żeby wyprowadzać szybkie akcje po przyjęciu piłki przy pressingu w okolicach środka boiska. Staramy się to konsekwentnie robić. Myślę, że to jest tutaj wynik każdego meczu w naszym przypadku, to jest suma tych pozytywów i negatywów. No, wystarczy przypomnieć sobie mecz ze Stalową Wolą, gdzie właściwie no, nikt by się nie spodziewał, że stracimy bramkę, a straciliśmy ją w 92 minucie i w podobny sposób jak dzisiaj przy bramce samobójczej. Jeżeli nie będziemy popełniać prostych błędów, będziemy w dobrej dyspozycji, jeżeli chodzi o obrońców, to my tutaj się nie przestraszymy na pewno, to jest kwestia, tak jak mówię, tej dyspozycji dnia. Bo zdajemy sobie sprawę z tego, że w każdym meczu, żeby osiągnąć korzystny wynik, my musimy zostawić na boisku, mówię o zawodnikach, wszystko to, co mamy, jeżeli chodzi o zdrowie. Z tego tytułu, że tak jak powiedziałem, no nie jesteśmy potentatami, nie, przy tej piłce w trakcie meczu nie utrzymujemy się zbyt długo. W związku z tym ten sposób grania jest jakby przez nas przyjęty i staramy się go realizować, chociaż on się różni od tego, co graliśmy w trzeciej lidze.